Witam w kolejnym odcinku. Tym razem hydraulikę robimy. Zrobiłem hydraulikę systemem zleconym, ponieważ nie mam wszystkich narzędzi i dużo sobie wykombinowałem, jeśli chodzi o szafę rozdzielczą. Zaraz Wam pokażę. Dlatego dogadałem się z hydraulikiem, ogarnął mi to. System jest zrobiony, całe rurki są zrobione w systemie rozdzielaczowym. Zdecydowałem się na to, ponieważ nie chcę mieć łączeń w podłodze. To jest jedna sprawa, a druga, że mamy większość baterii podtynkowych, więc nie będzie żadnych zaworków ani nic takiego przy umywalkach. Jeśli chodzi o koszty, to wszystkie materiały, jeśli chodzi o instalację wodną, kosztowały nas 9600 zł. Jeśli chodzi o kanalizację, to robiliśmy sami, kosztowały nas materiały 600 zł. Robocizna hydraulika 4800. Do tego dokupiliśmy od razu uzdatniacz do wody firmy Blue, 1750 zł. I zdecydowałem się na pompę ciepła do ciepłej wody użytkowej. Na początku mówiłem, że chcę kolektory i boiler, ale przeanalizowałem to i są to bardzo duże pieniądze, bo to by trzeba wydać mniej więcej 15 tysięcy złotych, może nawet trochę więcej. No i też będzie grzanie prądem, a tylko w lato by dawało jakieś tam efekty tego, więc trochę za dużo. I pompę kupiłem powietrzną, monoblok taki, ma czerpnie i wyrzutnie od góry. Jest to pompa Immergas 190S, coś takiego. Kosztowała mnie 5600 zł. Więc podsumowując, koszt instalacji wodnej i kanalizacyjnej z ogrzewaniem już ciepłej wody użytkowej kosztowało nas to 22 350 zł dokładnie. Pokażę Wam za chwilę, jak to wygląda. Przejdziemy sobie i omówimy.
Pokażę Wam teraz tutaj od samego początku. Tu mamy podejście wody, licznik, zawór, wiadomo, antyskażeniówka. Tutaj mamy odejście na podlewanie i kranik taki wewnętrzny. Tutaj mamy reduktor ciśnienia, filtr, który jest podłączony do kanalizacji. Drugi filtr. Tutaj mamy podejście na uzdatniacz i tutaj też wyjście solanki, tylko możecie zauważyć, leci ona na dwór. Będziemy mieć oczyszczalnię, dlatego nie może iść do oczyszczalni ta solanka. I leci sobie woda do rozdzielni. Tutaj mamy podejście wody deszczowej, też filtr i odejście na rozdzielnię. I teraz tutaj wchodząc po kolei mamy odejście wody tutaj w tą stronę i po kolei system rozdzielaczowy, pralnia, wanna, zlew, umywalka i tak dalej. Na dole mamy ciepłe podejście i tu mamy tak, zawór antyskażeniowy, drugi zawór antyskażeniowy i podejście na kibelki. I tutaj jest podejście wody deszczowej. I na razie to zobaczymy, jak to będzie działać. Chciałem to zrobić na zasadzie redukcji ciśnień. Na pompie ustawić, żeby deszczówka szła na 4 bary, a wodę normalną ustawić miejską tutaj na 3 bary. I przy dwóch otwartych zaworach można by było, będzie przepychać woda deszczowa. Tu zawór nie cofnie nam wody w tą stronę ani w tą stronę, więc może to będzie działać w ten sposób, a jak nie, no to tutaj normalne zawory są otwarty, zamknięty, dla bezpieczeństwa jeszcze będzie można zamykać. Tylko że to jest kwestia tego, że będzie trzeba coś tu z tym robić. Jeszcze myślałem nad zaworem tutaj trójdrożnym, jakoś sterowanie zrobić z tego, ale zobaczymy. Na razie to tak zrobiliśmy. Rurkami sobie lecimy podłogą. Pójdziemy teraz po kolei. <clears throat> Tutaj mamy podejście na pralkę i zlew. Kanalizacja oczywiście tak samo zrobiona. Tutaj mamy wyjście już z płyty fundamentowej. Każde punkty są tak porobione. Tutaj mamy dużą łazienkę i już mamy zamontowane baterie. Wszystkie próby szczelności są porobione przed zapłytowaniem jeszcze tego. Tu jest w ten sposób zrobione, bo tu będzie jeszcze taka półka dodatkowa, więc dlatego tak to wygląda. Tutaj mamy baterię prysznicową. Też mamy próby porobione. Zamocowane to jest na łacie. Do góry tak samo, obejma wypionowane, wypoziomowane i podejścia zrobione. Odpływ liniowy. Tutaj mamy wylewka też podtynkowa do umywalki. Kanalizacja. Wszystko się stabilnie trzyma. Tu mamy bidetkę i zimna woda. Kanalizacja jest też porobiona w każdym miejscu. Tutaj teraz mamy małą łazienkę, taki sam zestaw. Bateria podtynkowa, odpływ liniowy. Tutaj już będzie bateria stojąca. No i tutaj mamy też podejście do toalety. Kuchnia też tak samo, wiadomo. Tutaj też mamy kanalizę zrobioną. Muszę się cofnąć po lampkę. Zaraz Wam pokażę, bo tu jeszcze coś chciałem pokazać. A więc tak, tutaj mamy, w tym miejscu jest do rekuperatora skropliny. Ten rekuperator, który zamówiłem, nie będzie miał tych skroplin, bo to jest rekuperator obrotowy. Dlatego nie będzie miał, ale wolałem to zrobić. Tak jak tutaj pokazywałem, jest od filtra przepłukiwanie. Tutaj mamy kratkę i tutaj zdecydowaliśmy się jednak na pompę ciepła do ciepłej wody użytkowej. Będzie pokazana dopiero podczas montażu, bo teraz jest pochowana. Więc tutaj mamy podejście wody zimnej, podejście wody ciepłej.
I tutaj muszą być też skropliny zrobione, też ma ta pompa na skropliny. Tam jest, to jest pompa Immergas 190S chyba, coś takiego, taki model. Tutaj ona ma w środku wężownicę. Też kazałem wyprowadzić wężownicę, podejścia pod wężownicę i idzie sobie na tą stronę. I plan mam taki, żeby oczywiście to nie jest plan na teraz, tylko dopiero może za rok, jak się wprowadzimy, zobaczę, jak to wszystko działa, jakie tu są przepływy i tak dalej, jak to wszystko funkcjonuje, ile prądu bierze, to wtedy chciałem sobie zrobić taką nagrzewnicę i puścić w obieg tymi wężami tą wodę, która by była w tej wężownicy i zbiornik by się nagrzał i tu by można sobie puścić obieg pompką i by sobie dogrzewała kanały wlotowe od rekuperatora, ale mówię, nie chcę na razie tego robić, przewidziałem to na razie w ten sposób i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, że tak powiem. Więc mamy hydraulikę i kanalizację skończoną na ten czas. Dopiero po wylewkach zajmiemy się, wiadomo, montażem tego. A teraz działamy dalej z elektryką i do końca będziemy płytować, przyklejać płyty, tak jak tutaj płyta musi być przyklejona. Wstępnie już będziemy też szpachlować. Tak to wygląda. Dzięki bardzo i do kolejnych filmów.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.